Więc to jest trzeci ogólnopolski marsz Nordic Walking słuchaczy Uniwersytetów Trzeciego Wieku. Głównym organizatorem jest Akademia Złotego Wieku z Wejherowa. I polega to na tym, że w każdej miejscowości studenci, słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku o tej samej porze ruszają, idą tyle, ile kto może, tak jak organizatorzy przewidują. My od zeszłego roku robimy jeszcze integrację uniwersytetu. W zeszłym roku nasza delegacja jeździła do Wysokiego Mazowieckiego. W tym roku my zaprosiliśmy Wysokie Mazowieckie, zaprosiliśmy Ciechanowiec, Grodno 1, no i naszych studentów. W ostatniej chwili wycofał nam się Bielsk, no bo z różnych przyczyn tam podali, że nie mogą przyjechać. I Grodno 2 wycofało się. W tej chwili tak, mamy 28 osób z Wysokiego Mazowieckiego, 17 osób z Grodna, Uniwersytetu Trzeciego Wieku przy macierzy szkolnej, który organizuje, który działa. 8 osób mamy z Ciechanowca, nowy, młody uniwersytet i nasi dochodzą. <laughs> Także myślę, że za 30 osób będzie również z Sokółki, bo dochodzą dopiero teraz na ten. Będziemy szli do Kraśnian, także to taka trasa około 5 kilometrów i tam będzie takie spotkanie integracyjne, poczęstunek. Natomiast ważna sprawa, że to jest organizowane w ramach projektu Zdrowie Seniorów UTW w Sokółce od A do Z, czyli jest aerobik w wodzie, jest Nordic Walking i jest Zumba planowana. I to jest projekt dofinansowany przez Urząd Marszałkowski, zrealizowany przy dofinansowaniu przez Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego.